Witają Państwa bardzo serdecznie Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Przed nami mecz towarzyski reprezentacji narodowych. Może więc zobaczymy jakieś nowe twarze albo nowe pomysły na ustawienie zespołów.
Dziś gra Republika Południowej Afryki przeciwko biało-czerwonym. Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy. Wyjściowo mamy system 4-3-3, trzech napastników, w tym środkowego nieco z przodu.
Ustawienie zrównoważone, ale i raczej ofensywne. Szeroko grający boczni napastnicy mają dobrze dośrodkowywać do egzekutora na pozycji klasycznej dziewiątki.
Popatrzmy, w jakim składzie zagrają dzisiaj biało-czerwoni. Zdecydował się na strzał. Piłka w rękach bramkarza. Nikt teraz nie przeszkadza. Dobra okazja. No, piłka opuściła boisko, będziemy mieli rzut rożny. Krótko do kolegi. Nie ma gola, piłka trafia w słupek i wraca na boisko. Ładne, udane przejęcie, rywal traci piłkę.
A i gdyby to wpadło do środka, mogli objąć prowadzenie. Dobra okazja, bramkarz miał teraz trochę szczęścia.
No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Teraz przejęli to podanie i co dalej? Mokotjo. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Centra w pole karne, przepychanki. No, ta główka nie zaskoczyła bramkarza. No i przejęli w ostatniej chwili. Może dośrodkowywać. Dośrodkowanie w pole karne. Walczą piłkarze o pozycję. Oddaje strzał. Gol! Jest 1-0! Dobrze się stało! Zasłużone prowadzenie.
Przez większość czasu dominowali, prowadzili swoją grę. Bramka była kwestią czasu.
W powtórce będzie widać, jak czysto trafił tę piłkę.
Fantastyczna technika, świetne uderzenie, piękna bramka.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta.
Jest 1-0, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Atak Polski. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. Szansa! Ach, niesamowite! Nie ma bramki!
Fantastyczne zachowanie obrońcy, to była stuprocentowa sytuacja. Gdyby nie on, byłby gol.
Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył. Strata piłki. Mokotjo. Jest przejęcie i mają szansę. Teodorczyk. Może dogrywać. No, strzela! Brawo, ładna, co najważniejsze, skuteczna parada bramkarza.
Był na posterunku, miał obronić to uderzenie i obronił. Oby wie...
Jest! Bramka dająca wyrównanie!
Naprawdę ciekawie nam się tu zrobiło. Czekamy na rozwój wypadków, bo że jeszcze będzie się tu działo, nie wątpię.
Spójrzmy w powtórce, jak pięknie wykończył głową tę akcję.
W powietrzu jest za mocny dla rywali.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. Wyrównali w tym spotkaniu. Można powiedzieć, że gra rozpoczyna się od nowa. Strzela! No, udało się wymanewrować obrońców. Popatrzmy. Łukasz Teodorczyk. Tak, tak, gol, gol dla Polski. No niesamowite! Polska bramka! Ach, jak jest pięknie! Wszyscy szaleją! Jest cudownie, fantastycznie, brawo!
Piłka znowu w grze. Reprezentacja Polski prowadzi.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
Łukasz Teodorczyk. Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. Po pierwszej połowie tego towarzyskiego meczu mamy jednobramkową. Obie drużyny już na boisku. Za chwilę zaczną drugą połowę spotkania i przypomnę jakże ważną dla nas informację. Polska prowadzi. Interesująco zapowiada się ta akcja. I będzie rzut rożny dla Polski. Dośrodkowanie z narożnika boiska. Piłka wybita z pola karnego. Czekamy na dośrodkowanie. Pierwszą połowę może zaliczyć zdecydowanie do udanych. Pokazał się z dobrej strony.
Dobrze zagrał w tych pierwszych 45 minutach. Długo nie mógł się wstrzelić, ale ostatecznie zdobył do szatni bramkę dającą prowadzenie.
No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Coś niesamowitego! Karny dla Polski! Wyraźne przesłanie sędziego. Nie pozwolę na taką grę.
Daje żółtą kartkę, ale gracz nie protestuje.
Ach, pięknie! No, bardzo ładnie strzelił z rzutu karnego.
Uderzył spokojnie, bardzo precyzyjnie.
Spójrzmy na to z innego kąta. 3-1 to nie jest wynik, przy którym wszystko jest już przesądzone.
15 minut drugiej połowy już za nami. Teodorczyk. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Jest okazja. Tak, gol! Piłka wpada do bramki. Fantastycznie! Jest prawdziwym postrachem obrony. Kolejna bramka, już trzecia na jego koncie w tym meczu. Brawo! Spójrzmy na tego gola z innego kąta.
Realizator pokazuje reakcję trenera. Jest wyraźnie dumny z postawy swojej drużyny w tym meczu.
Zgodzą się Państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. No, najwyraźniej trener uznał, że pora coś zmienić w grze i będzie zmiana.
Zawodnik rezerwowy za chwilę pojawi się na boisku.
Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył. Strata piłki. Zdecydował się na strzał. Tak, tak, mamy bramkę. Ależ akcja, ależ to są emocje, proszę Państwa. Mamy powtórkę bramki i ich przewaga zarysowuje się coraz wyraźniej.
Tym golem chyba pogrzebali już szansę rywali nawet na remis.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna.
Goal for the visitors, number 18, Grzegorz Krychowiak.
No, najwyraźniej trener uznał, że pora dać szansę innym. Szykują się zmiany.
Na pewno przyda im się wypoczęty zawodnik.
Grzegorz Krychowiak. Blisko pole karne, może strzelać. No, świetnie go ograł. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Bartosz Kapustka. Teodorczyk. Stracili piłkę. No i końcowe 10 minut tego spotkania.
Gospodarze chyba już kompletnie się poddali, nawet kibiców już właściwie nie słychać.
Bo tego wyniku nie można zmienić.
Grzegorz Krychowiak. Teodorczyk. To może być bramka. Może zdecydować się na strzał. Niewiarygodne, udało mu się obronić.
Wygląda na to, że zrobił to niechcący.
Tak, tak, mamy bramkę! Jest piłka w siatce! Kapitalnie to zrobił!
Bramkarz tutaj niestety nie zdołał opanować piłki. Przeciwnik z zimną krwią posłał ją do bramki.
Umiejętność bycia w odpowiednim miejscu i w odpowiednim czasie jest kluczowa dla rasowego napastnika. Spodziewał się takiej reakcji bramkarza i fantastycznie ją wykorzystał.
Racja, Darku. Z pierwszym strzałem bramkarz sobie poradził. Przy dobitce nie miał nic do gadania.
Mecz powoli dobiega końca, ale dla jednego z rywali sprawa nie wygląda zbyt różowo. Trener postanowił wprowadzić do gry graczy rezerwowych.
Na ławce od razu zrobiło się poruszenie.
Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
Robi się niebezpiecznie. Ależ podanie jest okazja. Ale nic z tego nie wyszło. Obrona wyjaśniła sytuację. Stępiński. Ma dobrą okazję do strzału. Obrońca wybił mu piłkę, ale zagrożenie nie minęło. Zaskakująco dobry mecz towarzyski, znacznie lepszy niż można się było spodziewać.
To prawda, takie międzynarodowe spotkania nie zawsze porywają, ale tym razem mogliśmy oglądać prawdziwe piłkarskie widowisko.